A tu teraz kończy się procesja na Dębnikach przy czwartym ołtarzu, przy kościele świętego Stanisława Kostki i Jana z Bosko. Dobrze księża śpiewają, nagłośnienie jest duże.
Cheruby, serafinowie,
Dobrze ksiądz śpiewa.
Święty, święty nad
Ja sobie zbieram trochę na pamiątkę płatków sypanych przed Najświętszym Sakramentem w czasie procesji.
Majestatu Twojej sławy, apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników orszak biały.
No i kończąc, Ciebie Boga wysławiamy.
Z głębi serca i
No proszę bardzo. Ołtarz przy wejściu do kościoła Stanisława Kostki w Krakowie Dębnikach.
Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś Rodzica Syn wieka, by świat zbawić swoim zgonem. Przybyłszy się człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem. Tyś to gruszem śmierci wrota.
Bardzo dobrze ten ksiądz czy kantor śpiewa. Ładny głos, bardzo pewnie śpiewa.
Otworzyłeś wiernym sobie, po prawicy siedzisz Boga.
Policja tu pilnuje, żeby nie przeszkadzali jeżdżący.
Lecz Ty z droga sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosim serce łaski godni, wspomóż
Tu mamy krzyż misyjny. Tam dalej blok, tutaj budynki. I z daleka widać wieżę wawelską.
Za świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały swej nam zbroje.
No nie będę transmitował całego Te Deum, bo już to zrobiłem na Wawelu. To taka migawka. Amen.